Dzień dobry, witam wszystkich, z tej strony Seba. Przed nami kolejny wspaniały odcineczek z Flatouta. Także co, no myślę, tu nie ma co za dużo się zastanawiać. Piękny pick-up nasz, cudowny, nasza rakieta wyścigowa już jest gotowa do startu. Ruszamy zaraz dalej. Czy ja tu wszystko... Ty, jo, ja tu prawie wszystko zgarnąłem w poprzednim odcinku. No tu jest co? Ten jakiś tutaj wyścig jeszcze, ale to jest dodatkowe. To na razie możemy pominąć. Myślę, że zaczniemy sobie od tutaj zaraz pucharu. Właśnie w niego wchodzimy. 3 okrążenia przed nami. No i co? No to trzeba startować. Ta super trasa, w której można się tu nieźle popojedynkować. No i co? No i lecimy. Zobaczymy, jak to nam pójdzie teraz, dzisiaj, wiecie. Inny dzień, inne nastawienie, inne możliwości, ale nic się nie zmienia, jeśli chodzi o naszą turbo demolkę. Pięknie gościa tam skasowaliśmy. No i na sam początek już osiągnięcie. Pięknie, siemano. Tak to ja mogę grać. Kurde, że ja nie miałem możliwości wcześniej tej fury sobie wziąć. No ja pikole. Ja się po prostu takim teraz prosem tutaj czuję. Ale tutaj koleżanka chce coś ugrać, ale niezbyt jej to wyjdzie. Wow, wow, Tomeczku, Tomeczku, spokojnie, spokój. Dobra, troszkę ją odepchnęliśmy, ale dwóch kolejnych rywali tutaj widzę. Próbuje coś tam wskórać, no ale Z czym do ludzi? Ja tu tylko ładnie sobie celownik nastawię. I żegnamy się z tym panem. O kurde. Też żegnamy się z przednią szybą w naszym aucie. <laughs> Ale dobra. No ja po prostu wiecie, no na tym pierwszym kółku pokazuję, że nie ma co z nami lepiej co zadzierać. Dobra, kółko rozgrzewkowe, tak, kółko rozgrzewkowe. Po prostu niech rywale zobaczą, co będzie się z nimi działo, jak tylko będą próbowali mnie wyprzedzać. O właśnie, właśnie to. Kolejny rywal, tudzież rywalka wbita kompletnie w ścianę. Ktoś nas dogania, widzę na mapce. Leci grubo. Sally Taylor. Okej, nie wiem, co ona chce tutaj wskórać. Ale raczej nic dobrego jej tutaj nie wyjdzie. A skupienie parkingiem podziemnym. Hoppa. Wyskok. Hoppa, hoppa, dobra. 3 lewy, ostro, tnij. Okej. Niu, niu, niu. <laughs> I tak jak mówiłem w poprzednim wyścigu, odcinku w sumie, no i wyścigu też, łocie piorun! Co tu się teraz stało? Nie wiem, jakaś magiczna beczka mnie zaatakowała i zrobiłem też beczkę w powietrzu. No tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, te wyścigi dosyć idą. No co prawda może nie widać teraz tego aż tak na załączonym obrazku. No ale spokojnie, jest jeszcze jedno kółko. Jeszcze jedno kółko. Ej, no czemu mnie tak teraz magicznie podbija? No halo. Czy ja mam się zdenerwować? Jak chcę coś chwalić, to zaraz się wszystko kwasi. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Dobra, Walker. No. Odpuścił, odpuścił. Było widać, że odpuścił. Nie ma po prostu z nami żadnych szans. I lecimy. Jupi! Ło, tutaj tej pani się nieźle samochód już kopci. Tak jakbyśmy w nią przywalili konkretnie, to obstawiam, że nie byłoby co z niej zbierać, ale zrobimy to w miarę delikatnie. Piękny obrót. <laughs> Tak to się robi. Dobra, tutaj uważaj teraz, uważaj na te wszystkie tutaj porozrzucane śmieci i inne latające elementy, które mogą przysparzyć problemów. Juhu! Dobra, dzikie drifty, dzikie densy. Jeszcze trochę i będzie meta chyba, nie? Tak, jeszcze jakieś tutaj 2-3 zakrętasy. No i znowu to podbicie, no. Ja nie wiem, czy tam jest jakiś bug, czy co? Że mnie tak magicznie podbija w tym miejscu. Nie wiem, ale wygrywam. Wygrywam, piękne rozpoczęcie. Pięknie, pięknie. No proszę, kasownik i okrążonko, o to chodzi. O to chodzi. Dochodzi. Dobra, 10 punktów mamy. I drugi wyścig przed nami. 4 kółeczka. Co my tu mamy? Czy to jest... Nie, to nie jest to centrum handlowe. Kurde, ale jechałem tą trasę, bo już tam był mój czas. A ja nie pamiętam. Całkiem możliwe, że w sumie w poprzednim odcinku to jechałem. Ale oni poszli na tej prostej. Ale już tutaj widzę się tłuką. Dzium. No gościu, to był wielki błąd, że się wbiłeś teraz na tą trasę.
Ty, on jedzie dalej, tak się poobracał śmiesznie. Patrz, pyk. <laughs> Jak ten mały pierdek się odbija. O Boziu. Jaka kurde masakra tu nastąpiła. O kurde ty, w dupę, co tu się <laughs> dzieje? Wszyscy razem w jednej kupie. A, już wiem, co to za trasa, dobra. Tylko taki karamboleks był, że o kurde ty, same resety, restarty. Ja pikole, co ja robię? Muszę się ogarnąć, ty. Ja jeszcze śpię chyba. Nie wiem, co się dzieje. Wow, to jest rampa jakaś nawet. Dobra, jesteśmy w połowie stawki. Jack Beton. Chyba wylecisz, co? Tak jest, dwóch naraz obróconych. Tak to się gra. I nie mam nitra, a teraz by się tak przydało tutaj na tym prostym odcineczku. Dobra, zamykamy oczy i prosto przez siebie. A jak? Najlepsza taktyka. Dobra, ładnie, ładnie poszło. Juhu! No i proszę. Na chwilę obejmujemy prowadzenie, bo tutaj tym łukiem właśnie jak pójdę, to prowadzenie stracę. Ale mamy nitro, więc pełna kita. Jest trzecie miejsce i trzecie kółeczko zaraz. Tak jest. Lecimy na odcince. Nie, nie zdążę się tak w nich wrypać teraz. Ale chociaż troszkę. Uhu! I jeszcze rozwaliłem przeciwnika. Tak ma być. O to chodzi. Mając ten samochód, stwierdzam, że odcinki się robią chyba ciekawsze. Bo mogę taką demolkę robić i się po prostu nie boję o to, że coś mi się stanie wielkiego. Po prostu, kurde, full gas, zamknąć oczy i się wrypać w przeciwnika. To jest wspaniała taktyka. O nie, znowu tu szeroko pojechałem. No dobrze, o to chodzi. O to chodzi. Dobra, dawaj teraz full petardę nitro i gonimy tą pierwszą, żeby się w nią wrypać. Ciekawe, czy się uda jakoś. Juhu! Ej, jakiego spina zrobiła, że jedzie dalej. Nie wierzę w to normalnie.
Jeszcze dobitka tego gościa, którego rozwaliłem przed chwilą. No i pięknie, ty. Ale jak ona mogła się tak obrócić, ta Laybank, jak ją teraz piznąłem? Kurczę, przecież jak mnie by tak piznęli, to bym pewnie już przez szyby wyleciał i w ogóle co tam jeszcze. Dobra, pojedźmy tędy. Jak mi kołka latają. Śmiesznie. Się dygoco. Bardzo dobry pomysł teraz był, żeby tędy jechać, bo nie mam kompletnie nitra. Więc jakbym poszedł tym ostrym łukiem, to już bym miał marne szanse, żeby dogonić przeciwnika, który właśnie jedzie za mną. A tu proszę, skok, nitro, meta i wygrywamy. Oh yeah. Coś pięknego. Nie, jaki powtórz wyścig, co ja klikam. Aż z wrażenia musiałem się napić. Patrz to. Mistrz destrukcji, wszystko, wszystko moje. I o to chodzi, panie i panowie. O to chodzi. Ile on siana w ogóle? Prawie 53 tysiące. Kurde. I fura tak dobrze ulepszona. Coś mi się wydaje, że za chwilę będzie chyba kolejny samochód kupowany. A jeśli dobrze pamiętam, ja chyba jakieś odkryłem tam jeszcze, ale nie było żadnego takiego sensownego pick-upa. Tylko nie wiem, czy nie będę zmuszony właśnie kupić jakiegoś innego ze względu na osiągi w późniejszym czasie. No zobaczymy. Na razie jest dobrze. Jest dobrze. Zium, zium, zium. Pa, pa, pa. Dobra, dobra. Na razie spokojnie, bez żadnych ekscesów. Chciałem powiedzieć, nikogo się nie wpieprzam, a tu jest taki Armagedon, że przez chwilę nic nie było widać na ekranie, co się dzieje. Tylko wielką kulę ognia. Patrz, jak się tłuką. No to jeszcze ja też poprawię. A co? Łohoho! Prawie zginął. Coś czuję, że ten gościu nie ukończy wyścigu. Po takim ciosie i utracie życia wystarczy leciutki, malutki ciosik kolejny i będzie po nim. Tu jest to centrum handlowe. Dobra. O, jakiś magicznie niezniszczalny słup tam się pojawił, który odbił nas jak piłeczkę ping-pongową. O, jadę przez jakąś kafetejkę. No i właśnie ten gościu został wyeliminowany. Super. Nie ja to uczyniłem, ale się bardzo mocno tego poczyniłem. Ale dobra, bo mi stawka odjeżdża. Ale bije rekord okrążenia. Bardzo dobrze. Tak miało być. In.
Dobra, dobra, dobra. Mogę ich tu jakoś? Oczywiście, że mogę. Pa. <laughs> Lot przez szybę i zafundowałem. Aj, no czemu? Przepraszam za ten krzyk, ale nigdy nie rozumiem tego, że jak tak na ukos się pierdzielnę w ścianę, to samochód nie chce wyjechać, wiecie, się blokuje jakoś, magicznie się przyczepia. Ja tu walczę o najlepsze pozycje, a gra mi takie coś robi. No nie może tak być. Dziękuję. <laughs> Kurczę, no naprawdę się boję, że będziemy musieli pożegnać tą furę. A mi się tak nią dobrze jeździ. Ale zobaczcie, no oni mają masakrycznie lepsze osiągi. Niestety. Obstawiam, że drugiej takiej fury na razie nie ma. Takiego mega pick-upa. No, obstawiam, że te inne też powinny być siłowo jakoś dobre. Zaraz zobaczymy po tym wyścigu, co tam jest możliwego. Do wyboru oczywiście, do wyboru. Elo. Kolejny przeciwnik odpadł. Stawka się kruszy. A to tylko pokazuje, że przeciwnicy grają bardzo nieczysto. I skończyły się tak zwane przelewki. Tutaj jest przed nami tak, Jack Benton. Elo, mordo. Dobra, dobra, dobra. Skwasiłem to troszkę, ale okej. Jest lepiej niż na poprzednim kółeczku. Ale dobra, bo w sumie w tym pucharze mamy 3 wyścigi. To jest ostatni przecież, więc ja raczej i tak tu złoto będę miał. Więc kurde, bardzo fajnie, bardzo dobrze. I kolejne pesosy wlecą nam do kieszeni. Dobra. W ogóle jak ta podłoga się lśni, nie? Widziałem ogólnie, jak ten słup już wjeżdżam i jestem ostatni nagle. Na szczęście jakoś opatrzność boska czuwa nade mną, ale nie nad rywalką, którą właśnie pięknie kasuję. Hehehe. <laughs> Tak, i chyba tutaj co? Zaraz meta? Tak jest, no to jeszcze nitro. I w pięknym stylu wygrywamy ten wyścig. Hi, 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 hi.
No i panie i panowie, komplet zwycięstw to ja lubię. To ja lubię. Jakaś kolejna impreza odblokowana, no spoko. Co mamy w salonie nowego? To było, to było, to było. To jest nowe, dobra. Ty, 8 siły ma tamto. Ja pikole. No nieźle. Aha, czyli to jest wszystko z tych nowych fur. Kurde no. A tu już nie ma żadnego nowego muscle cara. Łocie panie. Czekajcie, ja zobaczę, ile mój ma siły samochodzik. 8, 9. A ty, to nie ten. 7, 9. Co? Ja w tym pick-upie mam mniej siły niż w naszym Venomie? Ale mam zdecydowanie większy ciężar, no. No dobra, dobra. 7, 9, tak było? 7, 9. No to ta Lancea już ma więcej. Fortunę. Nie wiem, czy się na tego Fortuna nie zdecyduje, wiecie? Będzie, kurde, naprawdę szybki i ma dobrą sterowność. Ma 5,5. No ma zdecydowanie najlepszą, nie? Czy jeszcze się wstrzymać? Wiecie co, może jeszcze się wstrzymam na chwilę. Jeszcze się wstrzymam. Dozbieram hajsu i zobaczymy, jak to pójdzie. Tutaj też 3 szybkie wyścigi. Może przejedziemy w tym odcinku. Zobaczymy, jak to będzie szło. Więc okej, siła siłą, ale wydaje mi się, że statystyka ciężaru też tu dużo robi w rozwalaniu tych przeciwników. No miałoby to w sumie sens, nie? No, sensu nie miało teraz właśnie to moje zagranie. Ale okej, tu się też gościowie no, pogubili między sobą. Że jest ok. <laughs> Ósma elegancka pozycja, o to chodzi. Tutaj pomożemy Frankowi. Gościu tam podachował sobie. Bardzo dobrze. Dobra, dobra, taktycznie, magicznie lecimy. Juhu! Wybuchy, lasery, bombowce, ty. O. Siema.
Dobra, a krótki wyścig, krótki wyścig. W sumie to jest zajebisty efekt, jak rozwalasz tą stację benzynową i tak normalnie są takie wybuchy, że wiecie, ta wielka kula ognia, obraz się trzęsie. Fajnie, fajnie jest to zrobione, no podoba mnie się. Dobra, wiecie co, na tych krótkich trasach ta furka spisuje się idealnie, wam powiem. No mam już przewagę, nie odchodzą mi przeciwnicy. Przyczepność sporo mi tu daje na tych właśnie zakrętaskach. Tak więc chyba się wstrzymam jeszcze ze zmianą. A nuż widelec może się uda całą klasę przejechać tym autkiem, bo czemuż by nie. Dobra, niszczymy tutaj prąd. No i myk, zobacz to. O, kartonix. Hanka Mostowiak i kartony, tak jest, rozumiesz? Ło, Tomeczku, ale poleciałeś. Dobra, bobra, bobra, obra. Jestem ciekaw, co się będzie działo w tej klasie trzeciej. Zawsze zapominam jej nazwy, bo jest no derby wyścigowa, ta ostatnia to jest ten wielki finał, a mistrzowska chyba to jest klasa, co? Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy jednego odcinka, znaczy nie poświęcę. Po prostu czy w jednym odcinku nie ogramy sobie tych tam dodatkowych właśnie wyścigów, co mi się odblokowywują za każdy puchar, wiecie, te derby, nie derby. Żeby pozgarniać tego hajsu jeszcze, którego i tak mam dosyć dużo, nie powiem, że nie. Czyli opłaca się być ciągle pierwszym. Bo jak żeby inaczej. Zium. Ogólnie jestem w szoku, bo w którymś tam odcinku, nie wiem, chyba czwartym. Tak, to był czwarty odcinek, który poleciał na YouTube'a. Po raz pierwszy nie dostałem ograniczenia wiekowego. Po prostu się wrzucił i nic nie było. Kompletnie nic. Aż byłem w szoku. Nie wiem, czy po prostu moje ciągle odwołania w poprzednich odcinkach albo moje gadanie o tym sprawiło, że YouTube stwierdził, że chyba okej, chyba mu odpuścimy. Nie mam pojęcia, naprawdę. Ale no tak to zadziałało. Ja znowu doganiam ostatnich rywali, ale już też dojeżdżam do mety, także nie zdubluję tu ich w tym odcinku. Ale no jeszcze piękny tutaj pokaz był na koniec, elegancko. <laughs> O tak.
Pięknie, pięknie. Same zwycięstwa, to jest to. Nie dostałem żadnej premii, no bo też zbyt spokojnie jechałem. No okej, lecimy dalej. Widziałem, Jack Benton jest drugi w klasyfikacji generalnej, więc musimy się z nim tu pojedynkować. On jest zaraz przed nami, właśnie nam odjechał tym żółtym pierdkiem. On tam o opony zbiera, okej. Więc dobra, to już jest za nami. Ale będziemy mieli uwagę na tego chłoptasia w razie co. Żeby go tam eliminować. Ale ktoś tam zaliczył wywrotkę. O kurde, ale wyskoczymy. Woo! Pięknie, całe nitro naładowane. Próbują coś mi tu robić, no ale nie ze mną te numery. O kurde, jaki skoczek. Łocie pierun. No Jack, o dziękuję, dziękuję przyjacielu. A zarazem mój przeciwniku. Zazwyczaj pierwsze kółko to jest takie totalna demolka, nie? Cały tutaj krajobraz jest zaraz porozwalany. I dopiero w drugim zaczyna się ściganie. Ale no to jest piękne, to jest cudowne w tej grze. Tak samo jak mój tutaj ten lot. <laughs> O tak, rozumiesz? Elo. Czy to jest dobry pomysł, żeby tu znowu wyskoczyć? Aha, co? Jakiś kurwa magnes chyba się przylepił do mnie, że nie pozwolił mi się wybić. No cóż, bywa i tak. Co tu się dzieje? Nic nie widzę. Wow, Zofię Martinez wypchnąłem we wraki samolotu. W ogóle, ja jej w ogóle nie widziałem, nie? <laughs> To jest najlepsze. Dobra, mogę być i piąty, ale jak Jack Benton jest za nami, to jest najważniejsze. Dobrze, dobrze, panie Bobrze. Normalnie wskaźnik pozycji głupieje. Bo zyskuję pozycję, a on mi pokazuje, że ją tracę. No cóż, bywa i tak, bywa i tak. Gra nie należy do najnowszych, więc jakieś błędy zawsze mogą się pojawiać. Wybaczamy, wybaczamy. Dobra. Kurczę, no. A, myślałem, że to jest ostatnie kółko, bo już chciałem powiedzieć, że chyba tego nie wygram. Ale jest jeszcze dużo tutaj czasu, miejsca i przestrzeni, żeby dogonić tutaj tych rywali, się z nimi popojedynkować. No oczywiście, już widzę na mapce, no. Pierwsza musi być Lay Bank.
Rywalka od początku w sumie gry. Od początku nam, kurde, psuje tutaj nerwy. Jak ona to robi, że ona ciągle jest taka pierwsza na topie i ciągle z nią się pojedynkujemy? Nie wiem, po prostu gra jest tak zaprogramowana. No ale dobra. Skupienie na maksa teraz. Drifcik. Nitros. Nitros Turbos Express. Już pojawia się jej pasek życia, więc jesteśmy blisko, ale chyba nie na tyle, żeby ją dogonić. No niestety, tu będzie drugie miejsce, ale Jack Benton gdzieś tam był dalej. Nie wiem, czy trzeci, więc i tak prowadzimy z nim w generalce. Patrz to! Ile mam? 4 punkty przewagi. Jest dobrze, jest dobrze. Jest dobrze. Ty, to już trzeci wyścig. Wow, ale straciłem rachubę. Jasny gwint. I myczek. Dobrze. Czyli ogólnie jest duża szansa, że się teraz wypierdolę. Tak jest. <laughs> Ale kończąc myśl, jest duża szansa, że kolejny puchar zdobędziemy na złoto po tym wyścigu. Kurde no. Takie zwycięskie serie to ja rozumiem. Co to za Mad Maxowy most? Czy tam była taka wielka dziura i mi się ją fuksem zdążyło ominąć? Chyba tak. Czy ja tą trasę jechałem już? Nie wiem. Nie kojarzę. Możliwe, że jechałem. Ale nie wiem. Nie pamiętam. Nieważne. Gonimy stawkę, czołówkę. Dobra. Okej. Wow! Nie tak! Ja pikole, co ja zrobiłem? Co tu się dzieje? Wow, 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 wow. No to jestem szósty czy dziesiąty, Gros, zdecyduj się, bo znowu ten licznik szaleje. Tylu przeciwników siedzi nam na ogonie, że kurde, gra nie wie, co ma obliczać, jakie jednostki tutaj. Dobra, dawaj, strzelaj w łopony! Dawaj, jedziemy tędy.
Co tu się dzieje? Kto odpadł? Kto się zabił? Co tam za bazuka wystrzeliła? Kurde. Ej, no tu jest ciężko. Kurde, cholernie ciężko. Nie mogę się przebić do przodu. Aczkolwiek próbuję z całych sił. Klawiatura już jest odciśnięta normalnie od trzymania strzałki gazu. <laughs> Wiecie, bo to pomaga, nie? Jak mocniej klikasz przycisk, to wtedy auto szybciej jedzie. Tak to w dzieciństwie zazwyczaj było. Dobra. Udało się pięknie wślizgnąć. Rekordy za rekordami są tutaj bite. Jest trzecie miejsce. Ale mocno jest taka ta trasa, wiecie, podbijająca. W sensie, że no autko to normalnie nam tu fruwa cały czas. No ale dobra, jest drugie miejsce. <clears throat> Przed nami jakiś w ogóle random. Gościu, a Ray Carter, on chyba w ogóle nie jest brany pod uwagę za bardzo w generalce. Więc ja nawet jakbyśmy dojechali w tej kolejności, to będzie całkiem zacnie. No tak, no. Ale o czym ja marzę? <laughs> Ważne, że Jack Benton jest za nami. Właśnie go wyprzedziliśmy. A co to się tam przed chwilą stało? Nie wiem. Ty, ale zobacz to. Aaaa! Ależ było blisko, jeszcze go tutaj piznęliśmy. Ajajaj, ale dobra, dobra, chyba i tak wygrywamy, co ten puchar? Tak mi się wydaje, chłopie. No pewnie. No i pięknie, 4 kafle, próba czasowa odblokowana, elegancko. 68 600 mamy, elegancko. Klasa wyścigowa 44% ukończone. Super, mnie to bardzo cieszy. I powiem wam, że na dziś to było tyle. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Cześć!